Witam serdecznie po krótkiej przerwie w kolejnej odsłonie wideoblogu medycznego firmy Pofam. Dzisiaj chciałam zaprezentować nowości w zakresie kosmetyków stomijnych, głównie z firmy Forlife, tak żebyście mogli Państwo poznać pełne nasze portfolio asortymentu niezbędnego dla niektórych osób przy zabezpieczeniu skóry sprzętu stomijnego. Dzisiejszy odcinek zacznę od przedstawienia Państwu elastycznych pasków mocujących z firmy Forlife FS20, których głównym zadaniem jest zwiększanie powierzchni przylepnej worka stomijnego, ale nie tylko. Zapobiegają przesuwaniu się i rolowaniu płytki stomijnej, zwiększają powierzchnię przylepną, dają poczucie komfortu i bezpieczeństwa, są oddychające i wodoodporne, łatwo się je zakłada, bardzo łatwo zdejmuje. No i przede wszystkim umożliwiają swobodne ruchy ciała. Są stworzone z bardzo elastycznego hydrokoloidu, przyjaznego dla skóry. Jest to produkt jednorazowego użytku, który należy przechowywać w temperaturze między 10 a 25 stopni, w suchym, nienasłonecznionym miejscu, tak żeby zachowały swoje właściwości klejące. Paski mocujące zamknięte są w bardzo trwałym opakowaniu, pakowane po 20 sztuk. Zobaczcie proszę, jak z nich należy korzystać. Jak korzystać z pasków mocujących? Należy zdjąć osłonę paska delikatnie, tak żeby nam się nie zrolował, a następnie przykleić w odpowiednie miejsce. W ten sposób zabezpieczyliśmy dodatkowo przylepiec płytki stomijnej, zwiększając jego powierzchnię. Co więcej, pasek mocujący możemy formować dowolnie. Możemy go przyklejać od boków, od dołu, od góry. Drugim produktem, który chciałabym Wam dzisiaj pokazać, są pierścienie hydrokoloidowe uszczelniające z firmy Forlife, dostępne w kilku rozmiarach. Często zdarza się, że pacjent ma problemy z uszczelnieniem skóry wokół stomii z różnego powodu. Te krążki, te pierścienie uszczelniające są idealne dla tych osób, które właśnie mają problemy z podciekaniem treści jelitowej. Pakowane są w opakowanie zbiorcze po 10 sztuk.
Pierścień ten wypełnia nierówności skóry wokół stomii. Można go dowolnie formować, przez co możemy nadać mu odpowiedni dla siebie indywidualny kształt. Hydrokoloid jest bardzo dobrze tolerowany przez skórę, dlatego jest bardzo bezpieczny i komfortowy. Nie zawiera alkoholu, więc jest delikatny dla skóry i można go stosować także jako uzupełnienie płytki płaskiej przy stomii wklęsłej, nadając tej płytce kształt w wersji konweks. Jak wszystkie produkty stomijne należy przechowywać krążki stomijne, pierścienie stomijne w suchym, nienasłonecznionym miejscu, również w temperaturze między 10 a 25 stopni, żeby zachować trwałość. Dostępność kilku rozmiarów ułatwia indywidualne dopasowanie sprzętu. Pierścienie uszczelniające. Tak jak wspomniałam, pierścienie uszczelniające hydrokoloidowe występują w kilku rozmiarach i możemy je dowolnie formować. Musimy wyjąć pierścień uszczelniający z opakowania. On dodatkowo zabezpieczony jest dwoma foliami z przodu i z tyłu. Te folie należy usunąć w sposób delikatny. Jedna folia i druga folia. I zobaczcie Państwo, ja specjalnie wybrałam krążek, który ma mniejszą średnicę niż stomia, żeby pokazać, jak można go uformować. Wystarczy delikatnie rozciągnąć hydrokoloid, tak żeby odpowiednio dopasować otwór do średnicy stomii. Jest idealny. Co ciekawe, w przypadku stomii wklęsłej możemy za pomocą takiego krążka stworzyć sobie płytkę konweks. Wystarczy odpowiednio oczywiście dobrać rozmiar, wyciąć odpowiednie średnice, dokleić krążek hydrokoloidowy, uformować go palcami i tak przygotowaną płytkę możemy następnie przykleić do stomii. Z przeszło 25-letniego doświadczenia grupy Pofam w zakresie zaopatrzenia pacjentów stomijnych wiemy, że najczęściej wybieranym produktem jest pasta stomijna, ponieważ to ona głównie zapobiega podciekaniu treści jelitowej podczas użytkowania przy wypełnieniu nierówności skóry wokół stomii, pomiędzy skórą a przylepcem. Jest to produkt, który tak na dobrą sprawę wybiera każdy pacjent.
ponieważ stanowi on pewnego rodzaju formę zabezpieczenia. Forlife dysponuje dwoma rodzajami pasty stomijnej. Standardowa i ta, która nie zawiera alkoholu, czyli pasta OA. Ja dzisiaj chciałabym pokazać Państwu wersję nową, czyli tą, która jest bez zawartości alkoholu. Przeznaczona do użytku zewnętrznego w celu uzupełnienia wszelkiego rodzaju nierówności. Tak jak wspomniałam wcześniej, po to, żeby treść jelitowa czy treść z moczowodu, z pęcherza moczowego nie podciekała. Pasta stomijna przeznaczona jest oczywiście do użytku zewnętrznego na skórę. Zadaniem pasty stomijnej jest również pochłanianie nadmiaru wilgoci. I tak jak wszystkie produkty należy przechowywać w odpowiednim miejscu, najlepiej suchym, nienasłonecznionym, w temperaturze między 10 a 25 stopni, tak, żeby nie wpłynąć na jej trwałość, ponieważ zdarza się, że pasta stomijna, która jest przechowywana w nieodpowiednich warunkach, może zmienić swoją konsystencję i stać się mniej elastyczna i mniej praktyczna w użytkowaniu. Jak korzystać z pasty stomijnej? Najpierw przygotuję skórę wokół stomii. Przemyję ją środkiem Granudacyn, a następnie użyję pasty stomijnej. Niewielką ilość pasty należy rozprowadzić na skórze wokół stomii, tak żeby wypełniała ona dokładnie tą przestrzeń pomiędzy woreczkiem a stomią. Bardzo ładnie się rozprowadza ta pasta stomijna. Ona jest bardzo elastyczna i mocno się klei. Tutaj jeszcze odrobinka od dołu, żeby nam odpowiednio tą stomię zabezpieczyć. Delikatnie ją rozprowadzam i do tak przygotowanej skóry przyklejam woreczek stomijny. Skóra w tym momencie jest bardzo dobrze zabezpieczona. Kolejną nowością jest puder przeznaczony dla pacjentów, którzy mają problemy z nadmiarem wilgotności na skórze wokół stomii. Zadaniem pudru jest absorpcja tego nadmiaru wilgoci, osuszanie skóry, przygotowanie powierzchni do przylepienia worka stomijnego i puder ten dzięki swoim właściwościom powoduje lepszą przyczepność płytki stomijnej do skóry, w ten sposób zabezpieczonej. Rekomendowany dla pacjentów, którzy borykają się z mokrą, wilgotną i często podrażnioną skórą wokół stomii. Ale najważniejsze jest to, że chroni przed podrażnieniami związanymi z podciekaniem treści jelitowej lub moczu. Zobaczcie Państwo, jak należy stosować ten produkt. Jak korzystać z pudru firmy Forlife? Spsikam skórę, tak żeby była ona w odpowiedni sposób nawilżona.
I niewielką ilość pudru zaaplikuję na skórę. Należy odczekać parę sekund i nadmiar tego pudru delikatnie usunąć. Najlepiej za pomocą gazika. Do tak przygotowanej i osuszonej skóry możemy bez problemu przykleić worek. A to już produkt, który na pewno Państwo doskonale znacie, czyli krem przeciwodparzeniowy Safety, również z firmy Forlife. Jest to środek, który również zabezpiecza skórę wokół stomii przed podrażnieniami, odpowiednio ją nawilża, ułatwia odklejanie worka stomijnego i ma bardzo przyjemny zapach. Jest to kosmetyk, który doskonale pielęgnuje skórę wokół stomii. Jak korzystać z kremu przeciwodparzeniowego Safety z firmy Forlife? Przygotowujemy skórę wokół stomii, najlepiej dezynfekując ją środkiem Granudacyn za pomocą gazika, a następnie niewielką ilość kremu przeciwodparzeniowego nakładamy na skórę wokół stomii. Następnie pozostałości delikatnie usuwamy ze stomii. Musimy odczekać minutę i po tej minucie bez problemu przykleić worek stomijny. To już jest wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za poświęcony czas. Zachęcam Was do odtworzenia poprzednich odcinków naszego wideobloga medycznego, ponieważ opowiadam tam m.in. o innych produktach z firmy Pofam Poznań, z gamy firmy Forlife i firmy B. Braun, jak również kosmetyki. Więcej informacji znajdziecie na www.pofam.poznan.pl i w naszych sklepach medycznych na terenie całej Polski. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie i dzwońcie. Bardzo chętnie na nie odpowiem. Linki do kontaktu macie pod filmikiem. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.